Cześć! Dzień dobry! Stali widzowie, którzy oglądają ten kanał, pewnie już wiedzą, jak dużym jestem simpem Michaela Kovacha i jego ról. Trochę ciężko nie być, skoro grał Angel Dusta w pilocie Hazbina, N w Dronach i Rockiego w Lackadaisy, a to pewnie dopiero początek jego kariery. Te postacie jednak łączy niesamowicie przykra i smutna historia. Jak mogliście już usłyszeć w dwóch niedawno wrzuconych filmach, Angel Dust przez narkotyki i swoje błędy wylądował w pośmiertnej branży pornograficznej, którą zarządza wykorzystujący go i znęcający się nad nim szef, a N został zmanipulowany przez potworność z innego wymiaru, udając e, kogoś, kto uważa go wręcz za wzór na starszego brata i wymordował zapewne pół wszechświata, a teraz odbiera mu po kolei każdego, kogo kocha. Kontynuację Angel Dusta dostaniemy zapewne gdzieś w następnym roku, a zwieńczenie historii N dostaniemy dwudziestego trzeciego sierpnia. Jak coś, to dwa lub trzy dni po premierze tego ostatniego odcinka pojawi się film na ten temat. Co jednak łączy historia N i Angel Dusta z Rockym Rickaby? Pozornie jest to wiecznie uśmiechnięty optymista, który niezdarnie idzie przez życie, jednak pod tą fasadą kryje się niesamowicie przykra historia. Zanim jednak przejdę do tematu dzisiejszego filmu, zachęcam Was do wsparcia naszego kanału przyciskiem wesprzyj. To są nasi aktualni wspierający. Zachęcam też do zasubskrybowania po więcej materiałów z lackadaisy, Hazbin Hotel, Murder Drones i czego tam jeszcze nie zechcecie z serii niezależnych. A ja przechodzę już do historii Rockiego, bo ten wstęp już jest i tak chyba troszeczkę niesamowicie długi. Pewna para, Sophie i Ransom, wyjeżdżają z Irlandii na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku i ostatecznie zamieszkują w stanie Missouri w Stanach Zjednoczonych, w Saint Louis. dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset czwartego roku rodzi się im syn, Roark Rickaby, w skrócie Rocky. Ransom pracował na kolei, więc większość dzieciństwa Rocky spędza ze swoją matką, Sophie. W tym czasie nauczył się grać na skrzypcach, jednak jego beztroskie dzieciństwo zmieniła nagła choroba matki, a niedługo później także jej śmierć. Jego ojciec go nie chciał wychowywać, co doprowadziło do tego, że młody Rocky zmuszony był zamieszkać ze swoją ciotką Niną. To właśnie ona jest matką Freckla, a właściwie Calvina McMurray. W krótkim wideo o tytule Lackadaisy Breakthrough możemy zobaczyć, że Rocky już od najmłodszych lat był nieświadomym swoich czynów, entuzjastycznym i optymistycznym głuptasem, który sprawiał swojej ciotce niemało problemów. Ciotka Nina zawsze mawiała, że ten ma na jej syna zły wpływ, a przez pewien incydent, który nie był spowodowany przez Rockiego, ale mimo to wziął on na siebie całą winę za spowodowanie go, został wyrzucony z domu swojej ciotki w wieku szesnastu lat, na samym początku okresu prohibicji w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Podejrzewa się, że był to incydent związany z zamiłowaniem Freckla do broni, który miał wtedy zaledwie dwanaście lat. Chcąc bronić swojego młodszego kuzyna, Rocky wziął winę na siebie i przypłacił to wieloletnią tułaczką, zniszczonym życiem i wejściem w przestępczy półświatek. Tym samym to tłumaczyłoby, dlaczego Freckle zawsze godzi się na, w większości wydawać by się mogło, niesamowicie durne pomysły Rockiego, które mogą skończyć się śmiercią.
Chociaż w takim wypadku nie dość, że Freckle nie zapłacił za potencjalnie wyrządzony przez niego incydent, to wszedł w nawet lukratywny kryminalny świat i znalazł tam miłość w formie Ivy Pepper. Jednak wróćmy może do Rockiego, bo jeszcze nie jesteśmy na etapie jego smutnego losu, a już teraz same przykrości mu się przydarzały w życiu. Szesnastoletni Rocky po wyrzuceniu z domu swojej ciotki Niny dostał się, najpewniej koleją, do swojego wujka w Kanki, w sąsiadującym do Saint Louis stanie Illinois. Pracował tam jako farmer, jednak najpewniej awanturnicza natura nie pozwoliła wytrzymać tam Rockiemu i po trzech miesiącach wyjechał do stolicy Oklahomy, czyli miasta o tej samej nazwie. Tam dołączył na dłuższy czas do cyrku. Bez przerwy wysyłał też do Freckla listy, gdzie na bieżąco informował go o swoim aktualnym stanie. Rocky próbował się też kontaktować ze swoim ojcem, jednak bezskutecznie. Sam cyrk zamknął się w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego, a osiemnastoletni Rocky był praktycznie zostawiony na lodzie w południowej Dakocie, która jest naprawdę spory kawał od Saint Louis. Ostatecznie jednak udało mu się dostać do rodzinnego miasta na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, choć nie bez problemów. Tam jednak los w pewien sposób się do niego uśmiechnął, gdyż grając pewnego razu na ulicach Saint Louis został przyuważony przez Mitzi May. Więcej o niej i jej mężu, który stworzył tytułowe lackadaisy, możecie usłyszeć w poprzednim filmie dotyczącym tej serii. Jeśli jednak chodzi o samego Rockiego, to ten dołączył do orkiestry Ziba, który to w lackadaisy wiodła prym. Zresztą nie tylko ona, bo cały przybytek wtedy wiódł prym. Jak jednak śpiewała Anna Jantar, nic nie może przecież wiecznie trwać. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym Atlas May, mąż Mitzi, zostaje zamordowany w tajemniczych okolicznościach. Lackadaisy popada w dekadencję, a tym samym i Rocky jest zmuszony do niewielkiego zmienienia swojej profesji w tym przybytku. Rocky po śmierci Atlasa zgłosił się na ochotnika, aby być ramrunnerem, czyli takim dostawcą nielegalnego na tamten okres czasu jakiegokolwiek alkoholu. Jak można zobaczyć w trakcie trwania akcji komiksu, Rocky to był wręcz magnes na kłopoty. Zresztą mówiłem to już wcześniej, ale w komiksie to jest wręcz spotęgowane. Za każdym razem, gdy próbował coś zdobyć dla lackadaisy, ktoś musiał albo spuścić lanie Rockiemu, albo do niego strzelać. Jego umiejętność przyciągania niebezpieczeństwa jest tak duża, że napawa Wiktora, byłego rumrunnera i aktualnego barmana lackadaisy, niesamowitą niechęcią do niego. Najciekawsze w Rockiem jest jednak to, że po uszy jest zakochany we wdowie po byłym właścicielu lackadaisy. Można by go określić w dzisiejszych czasach słowem simp czy cuckold, chociaż żadne z tych słów w pełni nie określają jego relacji z Mitzi oraz tego, jak Mitzi funkcjonuje. Pozostali, którzy są zakochani w Mitzi, to Zib, który nie ma jednak już u niej szans i wprost daje mu ona to do zrozumienia, oraz Sedgwick, który jest bogatym jegomościem chętnym oddawać pieniądze lackadaisy, a w dodatku sama Mitzi jest skłonna go okraść dla tych pieniędzy. A skoro o pieniądzach mowa, to może zastanawiacie się, gdzie aktualnie Rocky śpi i pomieszkuje. Otóż Rocky mieszka w swoim własnym samochodzie, Nie ma żadnego mieszkania, namiotu czy noclegu w samym lackadaisy. On po prostu śpi w aucie. A mimo wszystko entuzjastyczny Rocky nadal prze do przodu. W jednym z ostatnich rozdziałów komiksu został postrzelony w głowę, choć nieśmiertelnie. Ale sam ten efekt, jak możecie zobaczyć, może spowodować u niego niesamowite uszkodzenia w mózgu. Tym samym Rocky może oszaleć, jeżeli już nie jest szaleńcem, albo zostać niepełnosprawnym. Chociaż autorka komiksu, Tracy J. Butler, nic takiego nie potwierdziła, to kto wie, co może wydarzyć się później. Tak czy inaczej, osobiście uważam, że Rocky jest niesamowicie twardy i ja bym się na jego miejscu już dawno załamał lub, no nie wiem, zmarł gdzieś w rynsztoku na ulicy. Jest to postać moim zdaniem naprawdę godna szacunku, której losów w nadchodzącej adaptacji komiksu nie mogę się doczekać. To będzie już wszystko na dzisiaj. Początkowo myślałem, że dam radę wycisnąć więcej z historii Rockiego, ale okazało się, że no po prostu się nie da. Spożytkuję więc ten czas na dopracowanie piekielnego maratonu z Hazbina i Helluwy, który pojawi się w pierwszym tygodniu września. Będzie to łącznie jedenaście filmów, które będą pojawiać się w zależności od tego, jak szybko będziecie osiągać progi łap w górę. Zachęcam więc do zasubskrybowania zarówno po więcej materiałów z lackadaisy, jak i Hellaverse, Murder Drones i innych niezależnych animacji. Wpadajcie też na naszego Discorda, na którym można podzielić się własnymi teoriami i przemyśleniami odnośnie wymienionych serii. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapy dla zasięgów i komentarza o tym, co sądzicie o samym Rockim, a ja lecę robić dla was ten maraton. Do usłyszenia, na razie.